Witajcie, witajcie na moim codziennym, prawie codziennym nagraniu. Tak dziwnie się czuję bez tego przypinanego mikrofonu tutaj, wiecie, którą miałem zawsze pod krawatką, ale dzięki temu mogę, widzę, przełykać kawę bez gulgotania. To chyba jest jakiś plus tego, tych moich nagrań i tego, tego zmienionego telefonu. Został zmieniony z konieczności, a wygląda na to, że chyba zostanę jednak już przy tym, który, który teraz obecnie nagrywa. Wczoraj mówiłem Wam o pustce, jaka pozostaje u niektórych przy zmianie swojego czy światopoglądu, czy po zmianie swojej, swojej religii, swojego jakiegoś wewnętrznego dotychczasowego przekonania, czyli po odcięciu tej, jak ja to narysowałem Wam kiedyś i nazwałem, dodatkowej, sztucznej dodatkowej nogi, tej atrapy, tej nogi, z którą nauczyliśmy się żyć przez pół życia, nieraz większą część nawet życia, a potem tą nogę sobie sami odcinamy, odrywamy, czy ona po prostu usycha i przewracamy się, bo ta noga służyła nam jako wspornik, pomagała nam zachować równowagę w różnych sytuacjach życiowych, a teraz jej nie mamy, nie mamy wsparcia moralnego, religijnego, nie mamy wsparcia wśród współplemieńców, współwyznawców, którzy nas już tak nie tolerują, nie hołbią jak kiedyś, tylko jesteśmy dla nich już zagrożeniem, jakimiś wrogami albo ludźmi, którzy są odstępcami i których trzeba koniecznie nawrócić na jedyną prawdziwą wiarę, w którą kiedyś tam my wyznawaliśmy. I tak się też dzieje, że ci ludzie, jeżeli widzą, że nie mogą nawrócić z powrotem takiego człowieka na jedyną słuszną wiarę, czy na jedyne słuszne przekonania, stają się jeszcze pół biedy, jak się odsuną, ale nieraz stają się wręcz wrogami zaciekłymi. Trzeba być na to przygotowanym, że żywienie optymalne może spowodować, co nie znaczy, że spowoduje, ale może spowodować, że człowiek, który po dwóch, trzech latach żywienia optymalnego zacznie rozumieć, gdzie żyje, zacznie rozumieć pewne mechanizmy, które nim kierowały i kierują, przestaje wierzyć, przestaje, uśmiecha się na to. Na początku może nawet to być jakiś taki bunt. U mnie to był, powiem wam, że już mówiłem wam, że ja się buntowałem, ja byłem wściekły. Jak można było mnie wpakować w takie maliny? A teraz już tego buntu nie ma, jak już widzicie, już nawet na tą religię już nie robię sobie tutaj jakichś tam wycieczek, przytyczek.
Jest to już spokojniej, ale to było u mnie. U innych, z którymi też rozmawiałem, róż, takimi optymalnymi, którzy już przez wiele lat pilnowali tego, co jedzą, co wkładają do ust, ten proces również zachodził, tylko zachodził mniej burzliwie niż u mnie. Ale każdy człowiek jest inny, wiecie. Ktoś napisał mi tam, że zamieniłem sobie religię i tą pustkę w komentarzach na, na pana doktora i Jana Kwaśniewskiego i moją Biblią stały się te książki, które wam czytam tutaj prawie, że, prawie że. Można tak powiedzieć, tylko że ja zamieniłem religię, religię na to, co wiem, a nie na aberrację. Aberrację pozostawiam w sferze aberracji, chociaż nie powinienem się tak wyrażać na temat religii, ale tak to teraz odbieram, więc dlaczego mam tego nie nazywać tak, jak to teraz odbieram? Jest to swego, swoista aberracja, w którą zostaliśmy wkręceni, a pomagało temu wkręceniu, pomagały posty, pomagały, pomagała y, miłość do wszelkiego bytu żyjącego, do zwierząt. Zresztą mówiłem wam kiedyś, że przez kilka miesięcy, siedem miesięcy prawie byłem wegetarianinem, bo miałem takiego nauczyciela kiedyś ze szkoły, który był i jest, chyba może jeszcze żyje, wegetarianinem i to bardzo mi imponowało, że te zwierzęta i ten, ten współ, współodbieranie tego bólu tych biednych, cierpiących zwierząt, że można się do tego tak zbliżyć i współ, współcierpieć z tymi zwierzętami. No takie, takie miałem pojęcie wówczas. Lepszym rozwiązaniem byłoby coś, zrobienie czegoś takiego, żeby te zwierzęta nie musiały tak cierpieć, a nie współcierpieć ze zwierzętami. No i skończyło się to, że któregoś, którego, którejś nocy zassało mnie tak mocno, otworzyłem lodówkę, była tam wątroba. Wyjąłem kawałek, a wątroba była dla kota, którego wtedy jeszcze mieliśmy. Mieszkałem jeszcze wtedy w Krakowie. Nie mieszkaliśmy na wsi, ale zawsze ta wątróbka dla tego kota była. Kot wiedział, że wątróbkę trzeba zjadać i nie zastanawiał się, czy myszka, którą on zjada, drapieżnie, czy ona cierpi, czy nie cierpi. Nie wiedziałem też wówczas, bo dopiero od niedawna wiem, że zwierzęta, które polują jedne na drugie i te zwierzątko, które musi być, to zwierzątko, które musi być za chwilkę zjedzone, bo taka jest konieczność życiowa, jeden musi zjeść drugiego, żeby przeżyć. W momencie stresu tego biednego zwierzątka, które za chwilkę będzie pożarte, wyzwalają mu się, nie wiem, czy to się chyba, nie pamiętam nazwy tego, czy to są endorfiny jakieś, w każdym razie takie dziwne związki, które powodują u tego biednego, przerażonego zwierzątka euforię, zmiany stanu, z tego ten lęk przeradza się w stan euforyczny, taki jak po narkotykach.
I to zwierzątko w takim stanie jest dopiero pożerane, więc ono już nie czuje bólu, nie cierpi, tak jak nam się wydaje. A wmawia się nam, że to jest ból i cierpienie. No tak, na początku jest ten strach, jest uruchomienie tego mechanizmu i konstruktorzy, którzy to wszystko tutaj zbudowali, wiedzieli, że nie byli sadystami. Wiedzieli, że taki mechanizm powinien zostać uruchomiony i taki został wbudowany w przyrodę. Krytyka choć jednego znawcy powinna mieć większą wagę niż aplauz całej widowni. Szekspir. Krytyka choć jednego znawcy. Krytyka choć jednego prawdziwego fachowca, który zna się w danej dziedzinie na czymś, powinna mieć większe znaczenie niż aplauz całej zbiorowości. Chciałoby się powiedzieć chlebojadów. No przecież te moje batoniki to było nic innego jak jedzenie chleba. Tylko że jeszcze posłodzonego i oblanego sowicie, oblanego pyszną czekoladą. Wczoraj przyjeżdżaliśmy wieczorem z żoną koło Dino i ja mówię, słuchaj, powinienem uzupełnić węgle. Tutaj ten. I już, słuchajcie, podjechaliśmy pod wejście do sklepu. Zaparkowaliśmy, żona otworzyła drzwi, ale sobie myślę, a jeszcze chwilka, jeszcze, jeszcze jeden mały taki telefon. Jeszcze od, odwlec czas, odwlec czas. No i po tym telefonie mówię, wiesz co, zamykaj te drzwi, jedziemy, mamy wszystko, co potrzeba. Wróciliśmy i, i uzupełniłem węglowodany akurat z sałatki warzywnej. Tak, klasyczna sałatka. Taka, jaką podawali nam, chyba była raz podana albo dwa razy na, na turnusie. Czyli ziemniaczki, kiszony ogóreczek, marchewka, pietruszka gotowane i to wszystko z łyżką majonezu. I to wystarczyło. I to wystarczyło. Nie trzeba było po te cudowne toruńskie wyroby się tam pofatygować. Ale przyzwyczajenia dają znać i to nieuchronne chyba jest i chyba nie tylko u mnie. A przeczytałem wam jeszcze o tym, o tym, o tej fachowości, gdzie ten, ta opinia tego jednego fachowca więcej znaczy niż aplauz całej tej widowni. Przy obrazach jest bardzo podobnie. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że tak jak ja na przykład maluję obrazy i nie widzę tam po drugiej stronie większej jakiejś krytyki, ale krytyki związanej z krytyką speca od malarstwa. Kogoś, kto na tym zjadł zęby, stracił pół życia, który rozpoznaje człowieka, który jest dyletantem, albo osobę, która maluje hobbystycznie, która nigdy nie była, nie była uczona malarstwa, podchodzenia do malarstwa, patrzenia na świat w sposób inny niż, niż klasycznie i dla których to ludzi wszystko wydaje się, że malarstwo to jest ładność. Jak coś jest ładne i coś mi się podoba, to jest super właśnie, to jest piękny obraz, gdzie nie dostrzegają tych innych warstw tego, Tego, tego czegoś, bo to trudno jest nawet określić, nie ma nawet jednolitej definicji malarstwa albo jednolitej definicji sztuki. Wspominałem wam, że w różnych epokach malarstwo było różnie traktowane i inne dziedziny sztuki były również inaczej traktowane. Było to jako rzemiosło, którego można się nauczyć, które służy konkretnym, określonym celom. Teraz w dwudziestym wieku, który już minął i obecnie, malarstwo zostało wyabstrahowane z tego, z tego kanonu służalczości i ono już nie służy panom z dworów, nie służy kościołowi. Oczywiście czasami służy, tak jak malarstwo sakralne. Oczywiście te malarstwa, te kanony dalej trwają, to co było w historii wcześniej, ale już zostało wyzwolone. Oderwało się i trzeba naprawdę speca, który się na tym wyzna, który potrafi rozróżnić, czy podchodzący do płótna, do sztalugi, robi sobie bazgrołka, bardzo fajnego bazgrołka i robi sobie koło tego fajne otoczenie, czyli taki, wiecie, taki speckomando przychodzi z ludźmi, ma pieniądze albo ma wpływy i robią koło tego fajną otoczkę i nabijają tych wszystkich biednych ludzi, którzy się na tym po prostu niewiele znają, nabijają po prostu fajnie w butelkę i, i fajnie to leci i wtedy winduje się wartość tego, tego artysty, który jest w środku na przykład pusty. Podaję taki przykład. Podobnie jest sytuacja, po to wam przeczytałem ten fragment, bo to nie jest panem doktorem. Pan doktor był specjalistą w swojej dziedzinie. Był odkrywcą metody. I kto go oceniał? No oceniali go ludzie puści. Oceniał go aplauz. A aplauzu nie było. Oceniał go ten aplauz, wiecie, tej sali, tego, tej widowni, która oceniała na podstawie tak zwanych specjalistów, którzy rzadko kiedy byli przychylni, bo nie rozumieli nawet tego, z czym mają do czynienia. I efekt był po prostu mizerny. To nie był chyba ten czas, albo ten czas był taki, jaki był. I w tamtym czasie to, co pan doktor zrobił, to, to można byłoby nazwać cud. Cud. Że przebił się przez tą zasłonę, przez tą zasłonę na początku krytyki, potem zasłonę milczenia, tego, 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 tego walczenia z tym wszystkim, zwalczania, ale znaleziono inne metody, mianowicie uruchomiono nowe procedury, nowe sposoby liczenia, wierzenia, liczenia, ważenia i różne sposoby dietowania. I te sposoby niektóre są dość podobne do żywienia pana doktora Jana Kwaśniewskiego, inaczej nazywane, nie pokazuje się, nie wskazuje się kierunku, który jest kierunkiem właściwym, tylko sadzi się inne drzewa po to, żeby to jedno prawdziwe drzewo, to specjalne jedno, to oderwane drzewo, żeby to drzewo nie zostało nigdy znalezione, tak jak w tym obrazie. Za chwilkę on będzie pakowany. To nagranie jest celowo dzisiaj wcześniej przeze mnie nagrywane, że, żebym jeszcze dzisiaj mógł mieć za sobą to moje piękne tło.
Ktoś powie nieskromnie, co ty, Piwowarczyk, mówisz, piękne tło, przecież może mi się to nie podobać. Wam się to może nie podobać, ale ja wiem, że jest to cudowne, piękne tło. I bardzo się cieszę, jeszcze raz powtarzam, że idzie ono w dobre ręce. Idzie ono w dobre ręce i poszło ono na szczytny cel. Nie chciałem się w ogóle tego obrazu pozbywać. Na początku myślałem, że ten obraz zostanie już ze mną na długo. Być może na całe, jak, się, jak ja to mówię, na całe czasy. Ale poszedł, idzie w świat i to będzie tylko dla mnie impuls, żeby, żeby coś równie, równie uczciwego i prawdziwego namalować. Dla wielu z Was, jeżeli widzicie obraz i nic on Wam nie przypomina, nie przedstawia, nie czujecie go, to jest on obrazem, który wprowadza w Was niepokój. I z żywieniem optymalnym, z przekazem pana doktora jest podobnie. Jak nie rozumiecie, o co w tym chodzi, to podchodzicie do tego jak do jeża, jak do jakiejś sekty, jak do jakiejś religii świrów, którzy modlą się nad stołem. No pewnie, że się modlą nad stołem, bo tak to można powiedzieć, bo biorą kalkulator, biorą karteczkę, liczą, dodają, mnożą, dzielą, żeby wyszło im ta modlitwa matematyczna jak najlepiej, żeby ta modlitwa matematyczna nad stołem, nad talerzykiem przyniosła im jak najlepsze efekty i ona przynosi. I ta modlitwa z kalkulatorkiem, z ołóweczkiem w ręku, nad każdym produktem, który włożymy do naszych świętych ust, daje efekty. W przeciwieństwie do leżenia krzyżem przed zepsutym samochodem, który niestety nie naprawi się. Ale możemy liczyć, że ktoś podejdzie i, i będzie akurat mechanikiem albo będzie przejeżdżał koło tego zepsutego samochodu warsztat samochodowy naprawczy i jeszcze się zatrzyma i jeszcze będzie miał te części, które potrzebujemy i wiedzę, jak to naprawić. <clears throat> To jest też prawie byłby rzeczywiście cud. <clears throat> Co jeszcze? Ludzie nie znają przyczyn rzeczy, ponieważ mądrość jest to właśnie znajomość przyczyn rzeczy. Musi ona nadal pozostawać niedostępna dla ludzi. Tak. W dniu dzisiejszym, słuchajcie, będzie aukcja tej mojej akwareli. Ona jest dzisiaj dobrana pod kolor tych, tego obrazu z tyłu. Taka akwarela. Będzie, będzie od złotówki. Link będzie pod filmem. I dziękuję Wam za, za uwagę. Miłego dnia dla Was wszystkich. Pa!